Nie uwierzyłbym w tę historię, gdybym nie słyszał jej od bardzo wiarygodnych ludzi, którzy zresztą są negatywnymi, ale bohaterami tej historii. Otóż jest końcówka lat dziewięćdziesiątych i moi znajomi, pięć osób, założyli pewną organizację non-profit w swoim mieście i postanowili zrobić pierwsze spotkanie, na którym zaproszą wielu ludzi z zewnątrz, żeby pokazać swoją działalność. Więc wynajęli salę, to ich trochę kosztowało, ale pomyśleli, wynajmiemy taką dobrą salę, żeby dobrze się zaprezentować. Zamówili jakiś catering, nawet zaprosili mówcę z zewnątrz, który miał parę słów takich motywacyjnych powiedzieć do ludzi, którzy przyjdą, więc zapłacili mu za to, tak? No i powiedzmy, że to miało być w czwartek o siedemnastej spotkanie. Wszyscy już są od godziny szesnastej. O godzinie szesnastej czterdzieści pięć myślą, no już pierwsze osoby powinny przyjść. szesnasta pięćdziesiąt nie ma nikogo, szesnasta pięćdziesiąt pięć też nie, siedemnasta też nie, siedemnasta pięć też nie. Tak trochę się niecierpliwią, jest im głupio w stosunku do tego mówcy. Mówca mówi, dobrze, to poczekajmy jeszcze dziesięć minut, ten akademicki kwadrans, siedemnasta piętnaście, dalej nie ma nikogo. No i ten mówca mówi, no trudno, tak się czasami zdarza, ale powiedzcie, gdzie rozreklamowaliście to spotkanie? I oni tak po sobie. I okazało się, że w natłoku tych wydarzeń, w natłoku swojej działalności, ale też przygotowań do rozpoczęcia, do wydarzenia tego, zapomnieli zaprosić ludzi. Przygotowali wszystko dla ludzi, tylko zapomnieli ich zaprosić. Tylko. No właśnie. I może się tak zdarzyć w naszym chrześcijańskim życiu, że robimy wszystko, a zgubimy w tym Jezusa. Hmm? Co to znaczy? Przyjrzyjmy się w Ewangelii Łukasza. W drugim rozdziale mamy taką historię. Rodzice jego, czyli Jezusa, chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat dwanaście, udał się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. To jest połowa tej historii. Czyli raz w roku każdy pobożny Izraelita powinien udać się do Jerozolimy na największe święto, święto Paschy. Gdy Jezus miał dwanaście lat, to jest odpowiednik naszych osiemnastu, tak? Czyli trzynaście lat to była taka pełnoletność, ale jeżeli ktoś był bardziej taki gorliwy, rodzina była bardziej pobożna, to już w wieku dwunastu lat, jeżeli chłopiec był odpowiednio dojrzały, chodzono z nim do Jerozolimy. Uznawano go za dorosłego.
I oni chodzili według zwyczaju. I to jest pierwsza rzecz. Kiedy mamy pewne zwyczaje, to jest właśnie, w życiu jest tak, że trzeba iść środkiem drogi, mogą nam wpaść w rów po lewej i w rów po prawej stronie. W każdej dziedzinie życia i w każdej sprawie. I tak samo są ludzie, którzy, ja bardziej należę do tych ludzi, którzy mają zdyscyplinowane życie, że mają regularny czas modlitwy, czytania Biblii. I są ludzie, którzy bardziej, w cudzysłowie powiem, kierują się duchem, czyli spontanicznością, czyli nieodpowiedzialnością. Ale jedni i drudzy mogą wpaść w rów. Jak wpadają w rów ci, którzy nie modlą się regularnie? Opowiem historię, która jest śmieszna, ale niestety tragiczna, patrząc na to, jak obecnie toczą się losy tej osoby, ale wierzę, że Bóg ma moc jeszcze. Bóg nie powiedział ostatniego słowa w jej historii. W każdym razie kiedyś była taka grupa nastolatków, którzy się nawrócili, którym głosiłem Ewangelię i mieliśmy takie regularne spotkania. Jedna z osób przychodziła, powiedzmy, że spotkania były co tydzień, a ona przychodziła raz na miesiąc i było takie dzielenie, akurat mieliśmy temat modlitwy i dzieliliśmy się, co przeżywamy w modlitwie i ona powiedziała tak: a ja tak, tak się modlę może raz na dziesięć, dwanaście dni, ale to są takie mocne modlitwy. Nie wiem, co masz na myśli mówiąc, że to są mocne modlitwy? Ona mówi, no za każdym razem jak się modlę, odczuwam obecność Boga i Bóg do mnie mówi. No trochę mnie to zdziwiło, ale mówię, dobrze, a co Bóg ci mówi? No Bóg mi mówi, żebym modliła się codziennie. Wszyscy wybuchliśmy śmiechem. Ja mówię, i coś ci to mówi? <laughs> Ona mówi, no tak, tak, wiem, ale no właśnie. Ale życie tak się potoczyło, że dzisiaj już nie żyję z Bogiem i właśnie, ten, nie lubię tego zwrotu, ale życie tak się potoczyło. O pewne rzeczy oczywiście w życiu toczą się niezależnie od nas. Ale w jej wypadku to nie życie się tak potoczyło, tylko ona tak wybrała. Nie dbała o relację z Bogiem, więc w życiu jest taka zasada, że jak o coś nie dbamy, to to tracimy. No ale jak mówię, wierzę, że Bóg nie powiedział jeszcze ostatniego słowa w jej życiu. W każdym razie jest też drugi kanał, w który można wpaść, czyli nawyk modlenia się i czytania Biblii. Możesz powiedzieć, co w tym złego, że mam nawyk modlenia się, czytania Biblii, chodzenia do kościoła. Nic w tym złego. Jeżeli to robisz, to jest wspaniale. Jezus miał takie zwyczaje, Jezus miał takie nawyki, to jest super. Ale ważne jest, czy w tym wszystkim nie tracimy relacji z osobą, a koncentrujemy się tylko na naszych nawykach. Co mam na myśli? Podam takie dwa przykłady. Pierwszy przykład z jednego spotkania modlitewnego, gdzie lider uwielbienia Człowiek, który prowadził uwielbienie na tym spotkaniu, i to spotkanie naprawdę było takie podnoszące na duchu, modlitwa naprawdę płynęła. I kiedy wychodzili już po spotkaniu, on szedł z żoną i żona mówi: kochanie, jutro będziemy musieli kupić jakieś buty dla dzieci, bo zima idzie. I on się wściekł i mówi: a co, ja jestem bankomatem, skąd mam wziąć pieniądze? Wiesz, że jesteśmy w trudnej sytuacji. No właśnie, że z jednej strony olbrzymia euforia na spotkaniu, a kiedy wychodzi ze spotkania, zapomina o tym, że Bóg jest żywy i realny. Co mógł powiedzieć w tej sytuacji? Mógł powiedzieć coś innego. Mógł powiedzieć na przykład: kochanie, tak, będę wierzyć Bogu, będziemy yy, rozmawiać o tym, zobaczę, może gdzieś dorobię dodatkowe pieniądze. No, jesteśmy w trudnej sytuacji, ale wierzę, że Bóg da nam rozwiązanie. Czyli zaraz po wyjściu ze spotkania, gdzie Duch Święty pobudzał ich wiarę, on wyszedł i zaczął mówić słowa niewiary. Nie chodzi o to, żeby zaklinać rzeczywistość i mówić, tak, kupimy, jeżeli nie mamy pieniędzy, tylko powiedzieć, okej, jesteśmy w trudnej sytuacji, pomyślmy, co możemy zrobić, może porozmawiajmy z kimś o naszej sytuacji finansowej, ale módlmy się, ufajmy też, że Bóg ma rozwiązanie. I druga sytuacja, może już mniej oczywista, to jest taka, kiedy modlisz się, nie odczuwasz obecności Boga, czytasz słowo, ale to nic do ciebie nie mówi. I teraz uwaga, chcę być dobrze zrozumiany. Są takie czasy, czasami bardzo długie, czasami to mogą być miesiące, czasami mogą to być lata nawet, kiedy nie odczuwamy Bożej obecności, czytamy słowo i nic to do nas nie mówi. No jeżeli to trwa dłuższy czas, dobrze jest się temu przyjrzeć, dobrze porozmawiać ze swoim duszpasterzem o tej sytuacji. Warto szukać, ale czasami po prostu tak jest, więc nie chcę powiedzieć, że zawsze będziesz odczuwał Bożą obecność, zawsze jak będziesz czytał Biblię, będzie to coś do ciebie mówić. Nie zawsze. Jednak są pewne cechy charakterystyczne, kiedy zaczynamy gubić Jezusa i to, co się dzieje, to nie jest takie oczyszczenie, które dopuszcza Bóg na zasadzie pokaż mi, że jesteś ważniejszy, niż, że ja jestem ważniejszy jako Bóg w twoim życiu, niż twoje odczucia i twoja satysfakcja. A momenty, kiedy my tracimy z oczu Boga i zaczynamy robić jakieś rzeczy, ale nie szukamy Jego, nie szukamy Jego obecności, nie szukamy tego, żeby On do nas mówił. Co się dzieje? Nie zauważamy tego. I tak oni, przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, my przypuszczamy, a z jakichś powodów teraz nie odczuwam Boga, a z jakichś powodów teraz jestem bardziej zdenerwowany, nie mam Bożego pokoju, a z jakichś powodów Bóg do mnie nic nie mówi, a z jakichś powodów nie wiem, co mam w życiu robić, a z jakichś powodów moja służba się skończyła. Właśnie nie możemy przypuszczać. Musimy przede wszystkim rozmawiać o tym z Bogiem, zastanawiać się sami, rozmawiać z innymi ludźmi, żeby szukać odpowiedzi, a nie godzić się na byle jakość w naszym życiu.
I oni przypuszczali, że jest w towarzystwie pątników, szukali go wśród krewnych i znajomych. I to jest to, kiedy zaczyna nam brakować relacji z Bogiem, to są dwa takie sygnały. Po pierwsze, zaczyna nas bardzo denerwować Kościół albo wspólnota, w której jesteśmy. Ludzie są nie tacy, są nieidealni, denerwują nas, nie uśmiechają się, ignorują nas. My tak się czujemy. I wiele z tych rzeczy może być takich prawdziwych, ale to takie drażnienie nas, że drażnią nas ludzie w Kościele, inni wierzący, to dla mnie jest zawsze sygnał, kiedy to się dzieje w moim życiu, a dzieje się tak czasami, że czy moja relacja z Bogiem jest właściwa. I druga rzecz, szukamy, szukali wśród krewnych i znajomych, to jest to, że nie mamy tej bliskości z Bogiem, więc przerzucamy to i zaczynamy bardziej szukać tej bliskości, przyjaźni wśród ludzi. Chcę być dobrze zrozumiany. Największe przykazanie mówi, kochaj Boga ponad wszystko, a bliźniego jak siebie samego. Potrzebujemy kochać siebie, być przyjacielem dla siebie samych. Potrzebujemy kochać innych ludzi, mieć przyjaciół wierzących. Potrzebujemy. I potrzebujemy przede wszystkim Boga jako przyjaciela. I w momencie, kiedy tracimy tą żywą relację z Jezusem, zaczynamy przesadnie szukać akceptacji, miłości, zrozumienia i docenienia wśród innych ludzi. Pamiętam taki moment w moim życiu, kiedy no, taki był sezon życia. Wiedziałem, że kilka miesięcy takich będzie, kiedy miałem ograniczony kontakt z ludźmi i taki się czułem samotny i różne rzeczy. I tak zacząłem się zastanawiać, okej, mam trochę więcej teraz wolnego czasu, nie mogę go poświęcić na to, żeby spotykać się z ludźmi, ale co w tym czasie robię? Czytam dużo książek, oglądam dużo telewizji, a gdybym trochę więcej czasu spędził czytając Biblię i modląc się. I trochę więcej czasu, nie cały czas, bez przesady, ale trochę więcej czasu zacząłem się modlić, czytać Biblię i powrócił taki spokój i satysfakcja z Bożej obecności sprawiła, że już nie odczuwałem potrzeby, takiej gorączkowej potrzeby, takiej, że a, nikt się do mnie nie odzywa, jestem taki sam. Chcę tu być w równowadze, tak? Oczywiście potrzebujemy ludzi, ale to był taki sezon życia i wiedziałem, że przez parę miesięcy jeszcze potrzebuję w ten sposób funkcjonować. I szukali go, szukali, aż wrócili do Jerozolimy, czyli tam, gdzie ostatnio go widzieli. I to jest bardzo ważna zasada duchowa. Jeżeli nie możesz znaleźć Jezusa, jeżeli czujesz, że On się gdzieś zagubił w twoim życiu, to przypomnij sobie, co było ostatnio. Pamiętam, jak mój znajomy mówił, a wiesz co, no ostatnio, kiedy odczuwałem Boga, to był taki czas, kiedy Bóg mówił mi, żebym się zaangażował w pewną służbę w kościele, ale później tam były takie rzeczy w moim życiu, że pomyślałem, a nie zaangażuję się. Bóg też mówił, że mam trochę więcej czasu poświęcić na czytanie, tam czułem, że powinienem przeczytać Nowy Testament, czytając jeden rozdział dziennie i że co przynajmniej raz w tygodniu powinienem pościć. Mówię, żadnej z tych rzeczy nie podjąłem.
Ale to chyba nie to jest przyczyną. Ja mówię, to jest przyczyną. Zaczęliśmy rozmawiać, więc on zaczął pokutować przed Bogiem, zaczął czytać Biblię, tak jak odczuwał, że powinien. Dołożył post, po jakimś czasie wszedł w służbę, Boża obecność powróciła do jego życia. I tak samo było tutaj. Czytamy dalej ten fragment. Dopiero po trzech dniach znaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on mi odpowiedział: czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. No w zasadzie pozostaje mi powtórzyć to, co mówię tak bardzo często i co tak bardzo często widzę w swoim życiu. Oni nie rozumieli. I czasami jest tak, że my w naszym życiu nie rozumiemy, jak mogliśmy zgubić Jezusa. Albo rozmawiam z kimś, kto nie jest wierzący, to wtedy rozumiem, ale kto, kiedy rozmawiam z kimś, kto był wierzący albo miał bliską relację z Bogiem, zaczął ją gubić i on mówi o swoich problemach, ja mówię, pierwsza rzecz, potrzebujesz wrócić do Jezusa, do takiej żywej relacji z Nim. A ktoś mówi, ale nie, to w ogóle nijak się ma, tego już próbowałem. Ja mówię, tak, próbowałeś, byłeś szczęśliwy, kiedy byłeś z Jezusem. Później szatanowi udało cię, udało się odwieść cię od tego. Pamiętasz, że jak Jezus przyszedł na ziemię, to mówił, nawróćcie się, a dosłownie to znaczy metanoja, zmieńcie wasze myślenie. Więc jeżeli Duch Święty nas nie oświeci i nie pokaże nam, jak zgubiliśmy Jezusa, to my sami z siebie możemy nie zauważyć, że Go zgubiliśmy, a nawet jeżeli Go zgubimy, przestaniemy się z Nim realnie liczyć w życiu, to możemy myśleć, a to próbowałem, to nie działa. Jezus to nie jest to. Jezus to nie są zasady, to nie jest służba, którą pełnisz, to nie jest misja, którą masz. Jezus to jest osoba. Ktoś, kto ciebie kocha, ktoś, kto oddał za ciebie swoje życie. I pomodlę się o to, żeby Duch Święty dał nam tą wrażliwość na naszą relację z Jezusem, abyśmy jej nie zaniedbali. A kiedy skończę i powiem amen, Ty się pomódl. Duchu Święty, Ty przychodzisz po to, aby wywyższyć Jezusa w naszym życiu. Duchu Święty, kiedy Ty przychodzisz, sprawiasz, że Jezus staje się Panem, że Jemu poddajemy nasze życie. Kiedy Ty przychodzisz, przekonujesz nas o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie i rozumiemy, że Jezus jest tym, który oddał za nas swoje życie. Rozumiemy to nie nasz, tylko naszym umysłem, ale rozumiemy to także naszym sercem i w pełni otwieramy się na Boga. Duchu Święty, otwórz nasze serca, abyśmy zobaczyli, czy nie gubimy Jezusa w naszym życiu. I wypełń nasze serca taką gorliwą miłością do Jezusa. Duchu Święty, przyjdź i dokonaj tego. Amen.